W tym roku przypada osiemdziesiąta rocznica męczeńskiej śmierci błogosławionej Natalii Tułasiewicz, patronki nauczycieli polskich. Postanowiliśmy w gronie nauczycieli, aby uczcić tę rocznicę i oddać cześć Panu Bogu za życie błogosławionej Natalii. Chcemy pojechać do Ravensbrück, do, do miejsca, gdzie ona oddała życie. Więc zapraszam bardzo serdecznie na ogólnopolską pielgrzymkę nauczycieli dwudziestego dziewiątego marca o godzinie jedenastej w sobotę. Będziemy celebrować w Ravensbrück właśnie mszę świętą, potem złożymy kwiaty w miejscach do tego przeznaczonych, zapalimy znicze. Błogosławiona Natalia była wspaniałą postacią, nauczycielką, która była wierna swojej misji nauczycielskiej. W obozie koncentracyjnym, gdzie były Polki, także ona pełniła swoją misję i uczyła języka polskiego, przygotowywała Polki do zdania matury. A sama pojechała do Hanoweru jako emisariuszka, aby podnosić na duchu polskie robotnice. Złożyła swoje życie w ofierze. Zapraszam bardzo serdecznie, żebyśmy mogli uczcić jej śmierć i prosić ją o wstawiennictwo.